Hej, witajcie na moim kanale, z strony Dominika, dziś przychodzę do was z draftem z FIFA World Cup Russia dwa tysiące osiemnaście. E, na początku mówię od razu, że będę chciała zrobić draft z e, Europy, także dobra, lecimy. Jakie tu mamy formacje? Zdecyduję się na tą trzecią, albo nie, na tą czwartą. cztery, trzy, trzy, cztery, uwaga, wybierz kapitana. I od razu mówię, że robię draft z Europy. I mamy tutaj Lickner i on gra w reprezentacji Anglii, więc fajna karta, biorę go tutaj, już nie wiem, czemu się ten gostek nie pojawił, ale dobra, nieważne, lecimy tutaj z napadem, na napadzie, na napad weźmiemy sobie Diego Costa, e, tutaj weźmiemy zaraz sobie jakiegoś jednego zawodnika. Ojejuniu, tutaj jest, e, nie wiem, to jest, ale nieważne, tak, Lucas Vazquez jest Hiszpanem, jest za zgranie. Mam nadzieję, że nie będą sami Hiszpanowie wpadać. Wow, tutaj nie ma nikogo z Europy. A nie jest, przepraszam. Jest tutaj i znowu Hiszpan. No to co tu się dzieje? Dobra, lecimy tutaj, mam nadzieję, że nie będzie żadnego Hiszpana. Jest Francuz, jest Belg, jest Toni Kroos. Niech będzie Toni Kroos, ma fajną, wysoką ocenę mm, overalla, więc niech będzie. Wow, nie mogę wziąć, a popatrzcie, kogo mam. Jest tutaj Pele, ale nie mogę wziąć Pele, no bo ponieważ Pele gra mm, w Brazylii, a ja robię draft z Europy, więc decyduję się na yy, gostka z Hiszpanii. Po prostu no, nie mogłam wziąć Pele, bo Pele gra w Brazylii, a ja robię draft z Europy. Wow. Yy, tutaj mnie niech będzie Sebastian Rudy. I zrobimy inną rzecz. Przedstawimy Sebastiana. O, czekajcie, bo ja muszę kartę, nie głowę zawodnika. Tylko kartę i to tak, nie, tak, tak jednak było więcej zagrania. A dobra, jest nieważne. Jest Sebastian Rudy, jest. Lecimy teraz tutaj z tym graczem i kto tu wyskoczy? Bym, bym, bym. Francuz, a jest Szwed. Szwecja też leży w Polsce, więc... A niech będzie Szwed, bo Francja też leży w końcu w Polsce. Co nie, wiecie, nie, Szwecja też leży w Europie, nie w Polsce, tylko w Europie, pomyliło mi się. Harry Maguire, nie, to jest John Stones, myślałem, że Harry Maguire. Ale może być i John Stones, lecimy dalej, czekajcie chwilkę. Okej, może trochę was tutaj, o, żeby się wszystko lepiej po prostu widzieli. Jerome Boateng. I teraz tutaj, uwaga, lecimy z tym graczem. I kto tu będzie, kto tu będzie?
Francuz, niech będzie Lewin Kurzawa. I na bramce, na bramkę, uwaga, bum, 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 Jasin! Lew Jasin, właśnie jest problem, bo Rosja leży w Europie, ale jest problem i nie mogę po prostu wybierać pierwszych zawodników, ale jest Wojtek Szczęsny, więc fajnie, decyduję się tutaj oczywiście na Wojtka Szczęsnego. Lecimy z ławką a, rezerwowych. Zostałem po prostu z pierwszymi zawodnikami, nie mogę ich wybierać, ale dobra. O, jest Jan Vertonghen. Spoko. Czekajcie, że ja wam tutaj dam, o, tak bardziej na ławkę rezerwowych, tylko podgląd, żebyście widzieli tylko samą ławkę, ale bo ja muszę sobie na ławkę rezerwowych i potem tutaj, bo tu się ten wyświetlają zawodnicy, jacy są mi dobra. Jest Kevin Trapp, goalkeeper z Niemiec. Choć ławkę rezerwowych też robimy z Europy. E, wiadomo. W sensie reprezentacjami z Europy. I to tu leci. Jest Francuz, niech będzie na S T Kevin Gameiro. Pewno będzie siedział sobie na ławce tutaj rezerwowych, co nie? Lecimy teraz tutaj zawodnikami. Niech będzie Emil Forsberg, no bo ze, ze Szwecji. Widzę, że mam dobry czas, więc zagram sobie jeszcze w FIFA, w FIFA dwa tysiące dwadzieścia. Więc dobra, R B, Francuz, właśnie nie wpuszczę zbytnio jedną ręką. O, udało mi się, jest Francuz w składzie. Musiałem to wpuścić jedną ręką, bo ja to ogólnie trochę ciężko mi, bo jedną trzymam telefon, ale ja sobie dam radę. Jak to ja zawsze dam sobie radę i dobra, kto tu wpadł? Francuz, ale nie mogę wybrać pierwszego zawodnika, jest problem, ale jest, o, nie, to jest Rosjanin, tak, może być Aleksander Gołowin, bo Rosja oczywiście leży w Europie. Jest Hiszpania i to mi uratowało, bo gdyby nie ten Hiszpan, to by nic nie było. Nic by nie było i teraz tutaj lecimy. Dalej jakieś reklamy tam. No dobra, nieważne, uwaga, bum, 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 bum. Szwajcaria czy bum, Szwecja? Niech będzie Szwecja. Niech będzie to sobie ten napastnik. Ola Toivonen Szwecji. Jakub Błaszczykowski, nie mogę go wziąć. No, a jest problem z pierwszymi zawodnikami. Ale jest Bless, Matuidi, ten jeden, jedyny zawodnik, czy zawodnik. Czekajcie, bo coś mi tu wyskoczyło, bo nie mogę jedną ręką, jest mi ciężko przyciągnąć graczy, ale dam sobie radę. Jest N'Golo Kanté.
Sorki. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Jak to, to zawodnicy? Może jakiś Francuz? Nie. O, ba, niech będzie ten Niemiec, w sumie wszystkie kluby z Europy. W sensie nie kluby, tylko reprezentacje właściwie z mm, Europy, więc niech będzie. Tutaj coś się nie chce nam zalogować właśnie, o. Ten gracz już się zalogował. I Lickner. W końcu jest ta ikona Licknera. S T. Zamiast Dawida Silwy musi wejść, tylko właśnie jedną ręką będzie mi go strasznie ciężko przeprowadzić. Ale ja se nie dam rady, mordeczki. Ja se dam radę i tego Licknera umieścimy tu na napadzie. Dobra, ławka rezerwowych. Ostatni zawodnik z ławki rezerwowych i uwaga. Jest Belg, ale jest Francuz. On jest się na Francuza. Gdyż jak umieścimy Francuza tutaj. Ej, co jest? A, znowu to tu wskoczyło. Kurde, ja chcę Francuza.